Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się samochodem opancerzonym A B czterdzieści jeden. Jest to pierwszy pojazd opancerzony w nacji włoskiej w kampanii tunezyjskiej i spisuje się on całkiem, całkiem nieźle. Czołgi przeciwnika jak najbardziej są w jego zasięgu, może on je skutecznie niszczyć. Sam natomiast bywa bardzo trudnym orzechem do zgryzienia dla czołgów przeciwnika, dlatego że sam jest dość pancerny, pomimo tego, że tego pancerza wcale tak specjalnie dużo nie ma, to jednak jest on w stanie przyjąć co najmniej kilka strzałów. Jednak niekiedy zdarza się, że wystarczy jeden strzał, żeby skutecznie wykluczyć ten pojazd z walki, więc jest to pojazd, mi się wydaje, całkiem niezły, nawet pomimo tego, że posiada wady. Taką wadą jest również fakt, że dowódca nie może się wychylić z pojazdu, co mocno ogranicza widoczność. Zazwyczaj na polu bitwy nie jeździ się faktycznie z wychylonym dowódcą, bo jednak jest to nieco ryzykowne. Możemy łatwo otrzymać celne trafienie i stracić jednego z członków załogi. Jednak wielokrotnie, kiedy poruszamy się w rejonie, który nie jest zagrożony takimi właśnie strzałami, to jednak poruszanie się jest mocno utrudnione, bo mamy bardzo ograniczone pole widzenia i jest to nieco niewygodne. Jeśli chodzi o sam pojazd, to A B czterdzieści jeden jest właściwie zmodyfikowanym A B czterdzieści. A B to jest skrót od słowa autoblindo. Największą zmianą pomiędzy A B czterdzieści a A B czterdzieści jeden jest wzmocnienie uzbrojenia. A B czterdzieści posiadał dwa K M kalibru osiem milimetrów, natomiast A B czterdzieści jeden posiada działko Breda trzydzieści pięć kalibru dwudziestu milimetrów i K M osiem milimetrowy. Zapewnia to przyzwoitą siłę ognia i bez większego problemu jesteśmy w stanie zniszczyć brytyjskie czołgi. One nie są specjalnie opancerzone, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie się przebić, zwłaszcza kiedy będziemy wiedzieli, gdzie strzelać. Więc jest to raczej uzbrojenie jak najbardziej wystarczające na sam początek, pomimo tego, że później no, staje się ono nieco bezużyteczne. Z ciekawostek ten pojazd posiada podwójny układ kierowniczy, właściwie w grze nie jest to jakoś specjalnie zaznaczone, jednak w rzeczywistości to było dość ciekawe rozwiązanie, jednak dość problematyczne. Również posiada ten pojazd napęd na cztery koła, a potrafił on się rozpędzić nawet do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, jednak na drodze. W terenie te osiągi mocno spadały. Jeśli chodzi o opancerzenie, to mamy tutaj maksymalnie osiemnaście milimetrów pancerza, to jest bardzo słabe opancerzenie. No właściwie większość pojazdów jest na stanie bez problemu przebić, aczkolwiek ten pancerz jest strasznie kapryśny, w sensie dla wroga kapryśny, bo dla nas szczęśliwy niekiedy odbije się pocisk w takim miejscu, od którego nie powinien się odbić, więc jest to dość problematyczne niekiedy.
To działko dwudziestomilimetrowe jest naprawdę przyjemne, jak najbardziej się spisuje, jesteśmy w stanie skutecznie podziurawić przeciwnika. Właściwie wielokrotnie wymiana ognia z przeciwnikiem nie ma sensu, w sensie tak zadamy mu jakieś tam uszkodzenia, ale zawsze poniesiemy straty. Najlepiej właśnie próbować objechać przeciwnika, zaatakować go z boku i wtedy pouszkadzać mu moduły, wysadzić magazyn. To są najlepsze sposoby na walkę, mi się wydaje, tym pojazdem. Ten pojazd na sam początek jak najbardziej, jednak dość szybko będziemy chcieli go wymienić na czołg, dlatego że jest dużo, dużo lepszy ten czołg, dużo bardziej odporny i spisuje się moim zdaniem naprawdę dobrze. Jednak ten pojazd na sam początek no, może być. Damy sobie nim rady, to nie jest tak, że ten pojazd jest beznadziejny, może on ugryźć przeciwnika, jednak mi się wydaje, dość szybko będziemy chcieli wymienić ten pojazd na czołg, który jest po prostu lepszy, dysponuje większą siłą ognia i nieco lepszym opancerzeniem. Jeśli chodzi o ilość produkcji tych pojazdów, to wyprodukowano ich pięćset osiem egzemplarzy, czyli całkiem, całkiem, ale niespecjalnie dużo. Pojazdy te jak najbardziej mi się wydaje były całkiem pojazdami udanymi, pomimo swojego skomplikowania, no i dość przeciętnego uzbrojenia. W późniejszym okresie powstał następca tego pojazdu już lepiej uzbrojony, nieco lepiej opancerzony i również z uproszczeniami wynikającymi z toczącej się wojny oraz niekiedy z małej użyteczności pewnych systemów w walce. Takim systemem był na przykład podwójny układ kierowania, który no, nie zawsze się sprawdzał i nie zawsze miał zastosowanie, a na dodatek no, zajmował miejsce i podnosił masę pojazdu. Też nie do końca spisało się na przykład w Afryce napędzanie pojazdu na cztery koła, więc y, niektóre systemy po prostu zdecydowano się usunąć. Jednak A B czterdzieści trzy był swego rodzaju improwizacją, choć w sumie w jakimś stopniu można to również odnieść do na przykład A B czterdzieści jeden, bo jednak jest to pojazd, który no, y, został zmodyfikowany, dopasowany do zmieniającego się, y, pola bitwy, które zmieniało się szybko i pojazd wymagał no, większego, potężniejszego uzbrojenia, które będzie w stanie niszczyć wrogie pojazdy skuteczniej niż dwa karabiny maszynowe, więc ten pojazd nie jest do końca idealny, on jest całkiem spoko, jednak wyłącznie na sam początek, potem ten pojazd będzie po prostu niekonkurencyjny. Ja już powoli będę kończył, napiszcie, co myślicie o A B czterdzieści jeden, jak ten pojazd spisuje się waszym zdaniem w grze Enlisted, czy jest dobry, czy raczej przeciętny. Napiszcie, czy graliście tym pojazdem w jakiejś innej grze, jak tam się spisywał, czy był dobrym pojazdem, czy może jednak raczej dość przeciętnym i nie spełnił waszych oczekiwań. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!